Chciałbym mieć takie ciało, a to jest całość. Takie rączki, taką szyjkę, policzki jak pączki, korpusik krótki i takie nóżki. A opuszki jak w brokacie, jak poduszki, jak ciepły biszkopt, a paluszki tak pękate jak kaszaneczki, jak serdelki, co w mięsnym wiszą. Ciało jak plastikowa laleczka. Tylko czy ona chciałaby, mając wybór? Ciało, chciałoby się powiedzieć, jak ta lala. Odczepiłbym sobie wtedy korpusik od główki, rączkę nóżki. Płatki uszu odgryzione delikatnie rozsypał na nocnej szafce. Gęsty pukiel oderżnięty finezyjnie zsunął z ramion na dywan i tak leżał. Jako korpusik. Albo rączka, jedna, druga, nóżka, nogi. I wtedy, kiedy bym tak leżał, to właśnie bym poznał, czy ja, w sensie rozumnego ja laleczki, leży bliżej nóżki, pomiędzy, na skraju rączek, czy może wewnątrz główki, bo będąc tą laleczką obracałbym główką w pełny kąt. Miał zawsze otwarte oczy, usta naturalne, ale kształtne, rączkę na pstryk wyciąganą, bez bólu bym się zdekompletował. Dzięki.